Do tej chwili właściwie przygotowywałem się przez, cał, przez całą moją karierę malarską, czyli prawie od trzydziestu lat, i poprzez obrazy abstrakcyjne, figuratywne oraz takie połączenie abstrakcji z figuracją bardzo często myślałem o, o malarstwie sakralnym. Moim takim pragnieniem było to, żeby namalować coś dla Kościoła. Niestety, mimo prób jakichś takich delikatnych, bo współpracowałem z siostrami August, Augustiankami z, z Krakowa, tam moje dzieci chodziły do, do szkoły, oraz z siostrami prezent, prezentkami w Krakowie. No jakoś tak nie, nie udało mi się nawiązać takiej współpracy, żeby mógł cokolwiek namalować dla, dla Kościoła. I nadarzyła się teraz okazja, bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że, że to doświadczenie malarskie po prostu potraf-, po, pomoże mi w realizacji Chrystusa Miłosiernego. Na pewno te obrazy, które powstały do tej pory, jakoś mnie będą inspirowały do, do namalowania swojego obrazu. Taki ogólny zarys mam w głowie. Przygotowałem już podobrazie dosyć spore, dwa sześćdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów, także, także po przyjeździe do Krakowa zabieram się do roboty. Jeżeli będą zamówienia, to oczywiście mm, prawdopodobnie z nich skorzystam, natomiast e, niezależnie od tego, czy, czy one będą, czy nie, ja i tak maluję i, i, i maluję zawsze to samo. Nie, nie, czy to jest obraz abstrakcyjny, czy figuratywny, nie ma znaczenia. Zawsze staram się myśleć o obrazie jako o, o, o modlitwie.